Dzień dobry Państwu, kłania się Tomasz Jankowski, Wbrew Cenzurze, raport z frontów ekstra, sobota i wraz ze mną Mateusz Piskorski, witam.
Dzień dobry.
Dziś, no pewnie jak Państwo widzicie po tytule i moim wystroju, będziemy rozmawiać o wywiadzie, który się w Polsce za bardzo nie przebił. Były pewne publikacje, ale takie bardzo ograniczone, więc postanowiliśmy w ramach tego raportu z frontów ekstra właśnie o tym Państwu powiedzieć. Zanim do tego przejdziemy, serdecznie zapraszam także do polubiania nas na Facebooku, do subskrybowania naszego kanału, także do udostępniania tych materiałów wszędzie tam, gdzie uznacie Państwo to za stosowne. Ale zacznijmy może nie od samego wywiadu, a od tego, kto go przeprowadził. Kiedyś wspominaliśmy o Dianie Panczenko, to jest dziennikarka ukraińska. Dziennikarka, która, no właśnie ja to też sobie sprawdziłem w tym artykule, w polskojęzycznych mediach została określona jako prorosyjska, oczywiście tam popierająca Putina i tak dalej, i tak dalej. No chyba ktoś zapomniał o tym, że Diana Panczenko akurat jeszcze do początku tego roku, proszę Państwa, akurat była po stronie ukraińskiej. Ona wręcz została wypchnięta na tą stronę rosyjską. No i trzeba pamiętać, że to jednak bardzo popularna postać na samej Ukrainie.
No tak, sądząc po liczbie subskrypcji, które miała i ma chyba w niektórych mediach społecznościowych, to faktycznie jedna z najpopularniejszych rosyjskojęzyczna, prawda?
Ma, ma, ma. Rosyjskojęzyczna.
<clears throat> A skąd pochodzi, pamiętasz?
Znaczy, no, pracowała w Kijowie gdzieś chyba z południa Ukrainy, jeśli dobrze pamiętam. Z pochodzi. No oczywiście tam wiadomo, że w ostatnich...
No ale tak czy inaczej określa się mianem Ukrainki.
Jak najbardziej.
Przynależność narodowa, tożsamość narodowa jest jasna.
Nigdy to, nigdy, nigdy to nie było żadnym problemem. Zresztą no, w tym wywiadzie akurat ten wątek ukraiński jest bardzo istotny. Wiadomo, że istotny jest też wątek wojenny. Natomiast y, warto sobie też jeszcze powiedzieć, że no, samo to, że Aleksander Łukaszenko zdecydował się udzielić takiego wywiadu, pewnie ma być jakimś też sygnałem, prawda?
Ona powtarzała zresztą w tym wywiadzie, że już dawno chciała przeprowadzić rozmowę z Aleksandrem Łukaszenką, a udało się dopiero teraz. No właśnie, czy dowiedzieliśmy się czegoś nowego z tego wywiadu? Bo zwróćcie Państwo uwagę, że Aleksandr Łukaszenko wypowiada się dosyć często i nierzadko mówi to, czego inni mówić z różnych względów nie chcą. Obie strony zresztą tego konfliktu wolą na temat niektórych kwestii milczeć, a Aleksandr Łukaszenko mówi za nich. Czy tym razem też tak było?
No właśnie, Aleksander Łukaszenko jak zwykle zrobił fakty na stół. Proszę Państwa, wywiad ukazał się w piątek osiemnastego sierpnia. On był podzielony na wiele różnych części. Natomiast ten, ja tutaj się skupię oczywiście na tej części dotyczącej wojny i dotyczącej w ogóle Ukrainy, bo jednak pamiętajmy o tym, że Diana Panczenko jest Ukrainką, określa się jako Ukrainka i nie ma z tym najmniejszego problemu. Zresztą wypowiada się tam właśnie w takim imieniu i zresztą sam Aleksander Łukaszenko podczas tego wywiadu zwraca się do niej per wy, jakby zwracając się do narodu ukraińskiego. On uznaje ją też za reprezentantkę, no przynajmniej jakiejś części tego narodu, no ale o rozłamie O podziałach w ogóle tożsamościowych na Ukrainie to już chyba mówiliśmy Państwu wystarczająco dużo. Aleksander Łukaszenko mówi dużo o tym, jak do samej wojny doszło. Mówi o tym także z tej perspektywy, że no przecież był jednym z sygnatariuszy, właściwie jednym nawet z inicjatorów porozumień mińskich, bo pamiętajmy o tym, że no przecież to jest stolica Białorusi, to tamte porozumienia zostały podpisane. No i Aleksander Łukaszenko trzyma się tej wersji, że te porozumienia należało po prostu zrealizować. Mówi nawet o rozmowie z poprzednim prezydentem Ukrainy, Petro Poroszenko, który po prostu nie chciał przeprowadzić wyborów na Donbasie, które były zresztą jednym z elementów tego porozumienia. No i Łukaszenko tutaj stwierdza wprost, że Poroszenko po prostu się obawiał, że tam wygrają te wybory kandydaci prorosyjscy i Rosjanie w ten sposób wejdą na Ukrainę. Łukaszenko twierdzi coś przeciwnego, że Władimir Putin w tamtym okresie absolutnie nie miał ochoty inkorporować żadnej części Donbasu, żadnej części Ukrainy, no poza Krymem, ze względów oczywiście innych, strategicznych i trochę też ludnościowych, do samej Federacji Rosyjskiej. To, jak twierdzi Łukaszenko, spowodował prezydent Ukrainy, który w zasadzie od razu odrzucił jeden z istotnych elementów porozumień mińskich. Właśnie w taki sposób. Zresztą Aleksander Łukaszenko też twierdzi, że gdyby te wybory się odbyły, to te regiony po prostu by wróciły do Ukrainy. No wiadomo, że trzeba byłoby po prostu wypracować jakiś kompromis na poziomie władzy, ale tego miały nie chcieć władze w Kijowie. Następna rzecz, no to jest coś, z czego wielu, wiele źródeł takich powiedzmy mało poważnych wyśmiewa Aleksandra Łukaszenkę. Pamiętajcie Państwo, tuż po rozpoczęciu tego, co Rosjanie nazywają specjalną operacją wojskową, pojawił się taki mem w internecie, gdy Łukaszenko tłumaczy, że gdyby nie Rosjanie, to Ukraińcy wystrzeliliby rakiety, no i to miało być tam przedstawiane jako coś zupełnie absurdalnego. Tymczasem Aleksander Łukaszenko w tym wywiadzie mówi trochę więcej o tej sytuacji i twierdzi, że przed dwudziestym czwartym lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku strona ukraińska rozstawiła w pobliżu granicy z Białorusią stanowiska rakietowe, gotowe do ataku na terytorium tego kraju. Tak potwierdza, że Rosjanie właśnie to zniszczyli. Aleksander Łukaszenko nie twierdzi, że Białoruś jest stroną w tej wojnie, wbrew temu, co opowiada się właśnie na Zachodzie. Twierdzi jednak, że jest Rosji sojusznikiem. Natomiast jeśli chodzi o sam udział Białorusi, mówi wprost, jeżeli wojsko ukraińskie nie przekroczy granicy z Białorusią, to Białoruś stroną tego konfliktu się nie stanie. Rzecz kolejna, na którą warto zwrócić uwagę, no to jest niestety ten wątek polski. Tutaj często rozmawialiśmy na Wbrew Cenzurze o tym, co w rosyjskich źródłach informacyjnych się ukazuje, że Polacy szykują się na zajęcie zachodniej Ukrainy. My z tym też wielokrotnie polemizowaliśmy, bo twierdzimy, że nic takiego nie ma miejsca. No nic też nie wskazuje na to, żeby to rzeczywiście miało miejsce, choćby nawet cała ta Pro, proukraińska przecież w Polsce warstwa informacyjna, no na tym gruncie semantycznym cały czas jednak utrzymuje poparcie dla strony ukraińskiej bez negacji terytorium Ukrainy, wręcz nawet opowiada się, no przynajmniej oficjalnie, za integralnością terytorialną tego państwa, włączając to Krym i Donbas, czy w ogóle te wszystkie regiony, które Federacja Rosyjska już do siebie przyłączyła według własnej konstytucji. Aleksander Łukaszenko rzuca jednak i na to trochę inne światło. Twierdzi, że Polacy mają być popychani przez Amerykanów. A dlaczego? Ano właśnie dlatego, że mają się oni spodziewać ukraińskiej porażki, co zresztą Łukaszenko też mówi wprost, że już że nie jest to ten etap, w którym Ukraińcy w ogóle są w stanie czymkolwiek się przeciwstawić sile wojska rosyjskiego, ale że dla Zachodu interesem strategicznym może być po prostu rozszerzenie NATO, rozszerzenie terytorium, w którym będzie mogła funkcjonować broń NATO. Jest to oczywiście gra bardzo ryzykowna, bo pamiętacie Państwo, że jednym, jedną zresztą z przyczyn wybuchu tej nowej fazy wojny jest właśnie to, że Rosjanie uznali, iż NATO za bardzo się rozszerza, za bardzo się zbliżyło do ich granic, no i też, że wielokrotnie złamano to porozumienie, które Rosjanie wcześniej z Zachodem zawierali jeszcze w czasach właściwie już końca, ale jednak Związku Radzieckiego. Kolejna rzecz też rzuca nowe światło na to, jak postrzegamy kolektywny Zachód, bo my też się tym pojęciem często posługujemy, a Aleksander Łukaszenko, ja się z nim zresztą zgadzam, nie po raz pierwszy, twierdzi, że trudno jest w zasadzie mówić o kolektywnym Zachodzie i to właśnie w kontekście wojny na Ukrainie. Prezydent Białorusi mówi wprost, że takie kraje jak Niemcy czy Francja, czy ci duzi europejscy gracze już dzisiaj chcą pokoju, już dzisiaj chcą deeskalacji, chcieliby zamrożenia tego konfliktu, natomiast prą do niego Amerykanie i Brytyjczycy. Czyli w zasadzie potwierdza to też to, co my tutaj Państwu też przytaczamy, no bo przecież te wszystkie źródła gdzieś wskazują na różnice w stanowiskach politycznych między władzami krajów zaliczanych do tego kolektywnego Zachodu. Aleksander Łukaszenko twierdzi, że Ukraina w tym kontekście nie ma już kompletnie nic do powiedzenia, że Ukrainą rządzą ludzie, którzy są sterowani z tego Zachodu, że nie rządzą tak naprawdę w imieniu narodu ukraińskiego, że nie są w stanie oddać stanowiska tego narodu. To jest o tyle też ważne, że Aleksander Łukaszenko mówi wprost, że proces negocjacyjny już by się mógł tak naprawdę rozpocząć i że on jak najbardziej mógłby wziąć w nim udział. To jest jasna deklaracja, bo my tu też pewnie Państwo zauważyliście, niekiedy dyskutowaliśmy o tym, który ze światowych liderów jest najbliżej tego, by stać się tym sygnującym ewentualny pokój między Rosją a Ukrainą. Mówiliśmy na przykład o Recepie Erdoganie, mówiliśmy o byłym już premieru, premierze Izraela Naftali Bennecie. No to teraz warto znowu podnieść chyba do góry postać Aleksandra Łukaszenki, tym bardziej, że pewnie pamiętacie Państwo, jak podczas tego, podczas tego buntu Prigożyna Łukaszenko mediował i Sygnował też porozumienie między władzami rosyjskimi a grupą Wagnera. Wówczas nawet źródła ukraińskie bardzo poważne przecież mówiły o tym, że Łukaszenko mógłby być w taki proces negocjacyjny zaangażowany. Prezydent Białorusi nie tylko że nie odmówił, ale też potwierdził, że jak najbardziej taką wolę posiada. Kolejna rzecz dotycząca już samej Ukrainy i tego, jak wygląda ten podział, o którym też mówiliśmy w poprzednim raporcie z frontu, w czwartkowym dwa dni temu. Białoruski prezydent mówi, że władze na Ukrainie mogą zostać obalone przez wojsko ukraińskie. Wojsko ukraińskie, które już wie, że nie ma możliwości osiągnięcia swoich celów wojennych, więc lepiej by było przystąpić do negocjacji. Łukaszenko twierdzi, że to władze polityczne są przeciwko negocjacjom, że to one próbują je blokować, a wojskowi mają już zupełnie inne zdanie. Nie chcę tego absolutnie przesądzać, bo też wskazywaliśmy Państwu na to, że również w samym wojsku ukraińskim są różne frakcje, no i też choćby powiązania międzynarodowe przedstawicieli wojska ukraińskiego też nie są takie do końca czytelne i jednoznaczne, żebyśmy mogli to stwierdzać ponad wszelką wątpliwość. Co mówi sam Aleksander Łukaszenko o Ukraińcach? Otóż on do narodu ukraińskiego w tym wywiadzie zwraca się bardzo ciepło. Zwracam uwagę na to, że używa nawet wobec nich takich słów, że to są bardzo pracowici ludzie, że ten kraj jest bogaty w zasoby. Przytacza swoje opowieści z młodości, kiedy tam pracował, kiedy nawet na tej zachodniej Ukrainie, którą on też odróżnia od innych części tego kraju, również potrafił porozumieć się z ludźmi. No, mówi wprost słowa: szczerze kocham Ukrainę. Nie ma tutaj absolutnie żadnego jakiegoś wyparcia tej tożsamości, nie ma ataku na tę tożsamość. Co więcej, no, samo nazwisko Łukaszenko to przecież nazwisko ukraińskie i zresztą on też w tym wywiadzie przyznaje, że posiada ukraińskie korzenie. Co może też tłumaczyć popularność prezydenta Białorusi na Ukrainie. Zresztą on w tym wywiadzie też to mówi, że przecież Ukraina, gdyby stosowała model, białoruski model władzy, model gospodarki też, to byłby naprawdę bogaty kraj. Diana Panczenko tuż po tym wywiadzie właśnie zrobiła takie podsumowanie, gdzie no, z grubsza wyszło na to, że poziom życia na Białorusi jest trzy razy większy niż na Ukrainie, więc no, mamy tutaj jednak kolosalną różnicę, zwłaszcza jeśli mówimy o krajach sąsiadujących i o bardzo podobnej też historii, bo przecież wychodzących ze Związku Radzieckiego w tym samym okresie, a to Ukraina jest bogatsza w zasoby niż Białoruś. To też warto jednak zaznaczyć. Aleksander Łukaszenko pytany jest też o wolę, o plan Władimira Putina, o to, co Władimir Putin rzeczywiście chce na Ukrainie osiągnąć.
Если вы способствуете большой работе. Александр Григорьевич, на ваш взгляд, можно избежать?
Zaprzecza tezie o tym, żeby chciał on kogokolwiek zniewalać.
Нужно можно. Как эту войну еще можно было избежать?
Natomiast też ciekawą informację powiedział o tym, że poprosił go Władimir Putin, że jeszcze przed wybuchem tej nowej fazy wojny na Ukrainie, żeby go osłaniał.
И сейчас ее можно остановить, и тогда ее можно было избежать. У меня в памяти, вы же знаете, что
Chodzi tutaj oczywiście o to, żeby nie było żadnego ataku z zachodu. Łukaszenko twierdzi, że taki atak mógł być rozpatrywany, czy to przez właśnie Litwę, Łotwę, Estonię, czy właśnie poprzez zaangażowanie Białorusi w konflikt zbrojny. On oczywiście powiedział wprost, że jako sojusznik miałby taki obowiązek. Natomiast też odnośnie samego buntu Prigożyna, prezydent białoruski stwierdza, że Putina to akurat wzmocniło, że nie jest prawdą, że jest on jakoś tam teraz słaby. Zaprzecza też tej lansowanej u nas strasznie głupiej, proszę Państwa, tezie, że Putin i Łukaszenko to jedność. Nie, on przytacza nawet takie konkretne przykłady, kiedy oni naprawdę się ze sobą kłócili, kiedy nie potrafili uzgodnić jednego stanowiska. Natomiast cały czas potwierdza, cały czas powtarza, że są jednak sojusznikami. Odnośnie samego Wołodymyra Zełenskiego, Łukaszenko mówi z dużym takim rozczarowaniem, że on po prostu nie udźwignął ciężaru władzy, ale też nie zrzuca winy na niego samego. Pytany o wybory na Ukrainie, twierdzi wręcz, że sam Zełenski już by ich nie wygrał, a prezydentem Ukrainy może zostać ktoś z tego resortu siłowego. I tutaj, co ciekawe, pada nazwisko Kyryło Budanowa. No, Kyryło Budanowa, którego akurat powiązania z anglosaskimi instytucjami są chyba dość jasne, czytelne. Zresztą może to kiedyś też Państwu jakoś przedstawimy w osobnym programie. Tak jak powiedziałem, Białoruś do wojny nie przystąpi, według słów Aleksandra Łukaszenki, jeśli Ukraińcy nie przekroczą granicy, ale uwaga, jeżeli zaatakowałaby Białoruś Polska, Litwa, Łotwa, czy w ogóle NATO, bo takiej, takiego scenariusza czarnego Aleksander Łukaszenko, no może nie, że się spodziewa, ale dopuszcza taki scenariusz, to twierdzi, że wojsko białoruskie użyłoby już wszystkiego, co ma. Nie mówi wprost o bombie atomowej, ale no, można wprost wywnioskować. Argumentuje to tym, że Białoruś jest małym państwem, wojsko białoruskie jest małe, więc w takiej sytuacji musiałoby się bronić wszystkim tym, czym posiada, ale znów to zastrzeżenie. Białoruś nikogo pierwsza nie zaatakuje. To bardzo ważna informacja, bo jesteśmy też w takim gorącym okresie, kiedy tym wojskiem na, polskim na granicy z Białorusią próbuje się nas straszyć, próbuje się z tego zrobić główny temat kampanii wyborczej, chyba właśnie po to, żeby zabrać nam to poczucie bezpieczeństwa i żebyśmy się skupili wokół rządzącej partii. Nie dajmy się na to nabrać, szanowni państwo. Ja nie, nie lubię wypowiadać tutaj akurat swoich poglądów, ale pamiętajmy, że to jest naprawdę jedna z takich naczelnych technik manipulacyjnych. Ostatnia rzecz, która jeszcze w tym wywiadzie, no ja polecam w ogóle Państwu ten wywiad, można go bez problemu znaleźć w internecie. Diana Panczenko, Aleksander Łukaszenko, wystarczy sobie to wpisać i można to w języku rosyjskim rzeczywiście obejrzeć i wysłuchać, ale odnośnie jeszcze samej wojny, czy też wydarzeń wokół wojny, no to też rzuca pewne światło na bunt Prigożyna, o którym już wspominałem. Aleksander Łukaszenko twierdzi, że nie była to żadna inscenizacja, że, że twierdzenie o tym to jest jednak teoria spiskowa. Natomiast mówi o ciekawej reakcji Stanów Zjednoczonych, które miały się przestraszyć, że w rękach Jewgenija Prigożyna miałaby się znaleźć broń jądrowa i dlatego podobno w samym Waszyngtonie trzymano kciuki, żeby się ten bunt nie udał. To tyle, jeśli chodzi o wyciąg z tego wywiadu. Jeszcze o kilku kwestiach porozmawiam z Mateuszem. No, mogłoby się wydawać, że po tym, jak był brutalnie atakowany Łukaszenko w sierpniu dwudziestego roku, po tym, jak został zakwalifikowany do tego uczestnika wojny na Ukrainie, że stracił ten swój autorytet, no tymczasem może jednak nie do końca. Może jednak to cały czas jest postać, która mogłaby do tego pokoju doprowadzić, albo może nie tyle sam do, samemu doprowadzić, co być taką twarzą tego pokoju.
No, no właśnie, może firmować, jeśli taka byłaby decyzja, ale ja jestem bardzo sceptyczny, proszę Państwa. Aleksandr Łukaszenko, po pierwsze, jest, i miejmy tego świadomość, graczem grającym na dwóch polach. Na spokojnym polu polityki białoruskiej, którą kontroluje, i na wzburzonych falach polityki rosyjskiej. Aleksandr Łukaszenko cieszy się sympatią części elit rosyjskich, części tamtejszej klasy politycznej i jednoznaczną wrogością innych frakcji tych rosyjskich elit. Nie jest zatem osobą odbieraną jednoznacznie nawet w Moskwie. Nie mówiąc już o tym, że na tak zwanym Zachodzie uznawany jest, błędnie zresztą, o czym przed chwilą mówiłeś, za przedłużenie Moskwy, za de facto kogoś, kto nie tyle jest, jak już wspomniałem, zintegrowany również z rosyjską polityką, ale jest zdaniem Zachodu, tak zwanego Zachodu, wykonawcą owej rosyjskiej polityki. Więc po pierwsze nie poszedłby na to Zachód, a ergo nie poszłaby na to również i Ukraina, raczej.
Właśnie to chciałem zapytać o ten Kijów.
Aleksandr Łukaszenko zwrócił uwagę, że w tym samym wywiadzie powiedział jedną bardzo istotną rzecz o Zełenskim, konkretnie o administracji Zełenskiego, czy o tych, którzy sterują Zełenskim, precyzyjnie się wyrażajmy. Otóż przypomniał, że jeszcze przed wybuchem aktualnej fazy konfliktu, czyli przed dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku, Ukraina wprowadziła szereg sankcji i obostrzeń wobec Białorusi. Ba! Zrobili to jeszcze przed tym, zanim takie same obostrzenia wprowadził Zachód.
On to bardzo mocno tam podkreśla. To między innymi dotyczyło, dotyczyło tranzytu przez porty czarnomorskie towarów białoruskich.
Tak, a to też jeszcze ciekawe jest, bo przecież ja pamiętam, jak Dmitrij Gordon tuż przed wyborami na Białorusi w dwudziestym roku przeprowadził taki też bardzo długi wywiad rzekę z Łukaszenką, a mimo to władze ukraińskie no zdecydowanie się...
No, Dmitrij Gordon to mimo wszystko nie władze ukraińskie, prawda?
No ale kojarzony powiedzmy z...
Ale, ale proszę Państwa, to jest, to jest pierwszy element. To jest pierwszy element. Drugi element jest najzwyczajniej w świecie taki, że ja się nie zgadzam z tezą, że aktualny konflikt mogłyby zakończyć negocjacje na linii Kijów-Moskwa przy pośrednictwie czy Aleksandra Łukaszenki, czy kogokolwiek innego.
No nie, po co?
Nie, cofnijmy się do grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Aktualny konflikt mogłyby zakończyć negocjacje rosyjsko-amerykańskie na temat złożonej wówczas przez Siergieja Ławrowa propozycji.
Ale może w biurze Łukaszenki.
Czy partnerzy jedni i drudzy zgodziliby się na to, by to Aleksander Łukaszenko był ich patronem? Nie wiem, ale z całą pewnością no, Mińsk trochę stracił dyplomatycznie, wiesz, mimo wszystko, dlatego że wspomniałeś o porozumieniach mińskich.
No tak.
No, porozumienia mińskie trafiły na śmietnik. Nie z winy Aleksandra Łukaszenko bynajmniej, bo on zawsze starał się stworzyć te warunki wtedy do negocjacji i zwaśnionych stron, ale też przecież z udziałem Zachodu, Niemiec, Francji, przypomnijmy.
Tak, zresztą...
No ale, no ale mimo wszystko nie był to sukces długofalowy, prawda?
No on się trzyma, on się trzyma wersji, że, że trzeba było je zrealizować, tak? Więc jakby no też broni tego.
No, na, naturalnie, podkreślam, że on był, on, on był tam tylko gospodarzem, on nie był gwarantem realizacji porozumień mińskich, on po prostu przed, dał możliwość spotkania się na terytorium Białorusi i odbycia tych rozmów i podpisania owych porozumień.
Mhm.
Nic więcej. Tylko tyle i aż tyle z drugiej strony.
No, biorąc pod uwagę to, że to prezydent zaledwie dziewięciomilionowego państwa, to chyba i tak bardzo dużo. Czekamy na Państwa komentarze. Co sądzicie o tym wywiadzie, co sądzicie o tym, co może w kontekście ewentualnego pokoju na Ukrainie dać Aleksander Łukaszenko sobie, nam, światu. To wszystko, jeśli chodzi o raport z Frontów Ekstra. Żegnają się z Państwem Mateusz Piskorski i Tomasz Jankowski.
Dziękuję, do widzenia.
Do zobaczenia.